Bogactwo obfitości, przekleństwo urodzaju. Ja nie znam takiego innego kraju na świecie, który odsyła w fazie wstępnej, nie przed igrzyskami, tylko przed Ligą Narodów, trzech aktualnych mistrzów świata. To coś nieprawdopodobnego. Oczywiście respektuję decyzję trenera, żałuję chłopaków, ale to pokazuje, jak mocną mamy pakę. Jak też inni zawodnicy, którzy nie grali o złoty medal skutecznie w Bułgarii, we Włoszech już 3 lata temu, no jak oni te 3 lata wykorzystali, że stali się alternatywą dla swoich kolegów. Myślę, że to może być wielki rok polskiej siatkówki, bo mamy też Mistrzostwa Europy u siebie, mówię o mężczyznach, ale też polska reprezentacja kobieca, warto podkreślić, to jest też część integralna polskiej siatkówki. Czwarta drużyna Mistrzostw Europy będzie na Mistrzostwach Europy w sytuacji, gdy trzy drużyny przed nią, no czyli mistrz kontynentu Serbia, wicemistrz Turcja i trzecia drużyna Włochy, będą po igrzyskach, czyli zawodniczych nie zagra. No i to jest też szansa dla biało-czerwonych. Zobaczymy. Na pewno marzeniem jest, żeby ten wielki potencjał, który jest i w sensie tej olbrzymiej podstawy piramidy siatkarskiej w postaci szkolenia młodzieży w Polsce, absolutnie gigantyczne przedsięwzięcie, i w sensie potencjału zawodników w Lidze Mistrzów Świata i w reprezentacji, jak to przekuć wreszcie na medal olimpijski pierwszy, drugi w historii, a pierwszy po 45 latach. To prawda i no, wydobywacie tutaj rzeczywiście inny, też bardzo szlachetny kruszec, czasem złoto, czasem srebro, czasem brąz, ale macie też wielką rolę, gdy chodzi o współtworzenie polskiej reprezentacji. Skra Bełchatów ma dobrą markę i w Polsce, i w Europie. Myślę, że także poza Europą, bo jednak Ebadipour to też zapewnia. Nie tylko on przecież, bo też Amerykanin w składzie. Natomiast to jest kwestia też wypłacalności, to jest kwestia również bardzo dobrych ratingów w wymiarze zewnętrznym, nie tylko krajowym. To jest drużyna absolutnie topowa, gdzie wynik sportowy, no oczywiście nie zawsze jest się mistrzem, natomiast zawsze gra się w pucharach europejskich, a co ciekawe, a warto to podkreślić, Skra Bełchatów Jest, no nie chcę tego porównywać, ale trochę jak Bayern Monachium, który ma kibiców w całych Niemczech, Skra Bełchatów ma kibiców w całej Polsce i także Polaków poza granicami kraju. To jest efekt ciężkiej pracy, efekt nie tylko tych największej liczby tytułów mistrza Polski ze wszystkich polskich klubów, co warto podkreślić. W tym roku Zaksa miała szansę ten rekord wyrównać, ale nie wyrównała. Tutaj Jastrzębski Węgiel pomógł, ale to jest kwestia także świetnej promocji Polski w pucharach europejskich. No przecież tak naprawdę to Skra Bełchatów powinna być tym pierwszym klubem po Płomieniu Milowice, który zdobył Ligę Mistrzów. Zabrakło jednego meczbola i to decyzji sędziego krzywdzącej po bloku Winiarskiego, bloku, którego sędzia nie zauważył. Więc myślę, że tutaj naprawdę możecie dawać korepetycje z tego, jak się robi marketing sportowy, nawet jeżeli nie zawsze wygrywa się Mistrzostwo Polski, jeżeli nie zawsze wchodzi się do pierwszej czwórki Ligi Mistrzów, no w tym roku byliście w pierwszej ósemce. Myślę, że akurat Skra Bełchatów jest takim wzorcowym modelem sportowego biznesu, z naciskiem na przymiotnik sportowy, bo to jednak biznes inny niż te normalne biznesy, a natomiast jest to bardzo sprawnie funkcjonująca maszyna, także w wymiarze międzynarodowym, bo przecież jest to eksportowy polski klub siatkarski. Eksportowy także przez fakt, że wasi siatkarze zasilają i to na kluczowych pozycjach polską reprezentację. Więc no, myślę, że tutaj trzeba widzieć Skrę w szerszym kontekście jako część, uwaga, promocji polskiego sportu, polskiej siatkówki i myślę, że możecie nawet dawać korepetycje, jak robić, jak tworzyć pewien produkt, tak, to jest dobre określenie, produkt.